Dzisiaj ugotujemy ten prawdziwą włoską pizzkę. <laughs> Organo. Kamień z organo. Ja. Nie wiem, co to z serem jest, kurwa, ja tego nie wiem. <laughs> La Espandela to jest po włosku, czy jak? Już no nie wiem. Ale promile to ile ma, to ja nie wiem. O. Nie przytrzyma, kurwa, na śpi. Odcinamy kształt jak prosisz. Taki kawałek.
Nie zwijasz, kurwa, czy ty jesteś głupi?
Kurwa, mośku jebanie, tylko kurwa siedzisz tu. Nic kurwa nie pomoże, już się sobie kurwa posadzę.
Chryste, panie.
Kiedy ja takie coś robiłem, kurwa, sto lat temu, ty ciuku. Zresztą kurwa też. Za dużo to do mnie. Smarujemy pizzę z oliwek z oliwek. Spód pizzy smarujemy z oliwek z oliwek.
O kurwa.
Układamy, dawaj tę kiełbachę, czy tam mozzarellę, co to jest. Układamy mozzarellę. To mamy szynkę z fileta, kładziemy zaraz na tę, na, na pizzę. Z tym przewodem podłączamy do prosiża. Tym kablem leczono
Takich kurwa gości jak ty.
takich debili
Autyzm i alfabetyzm.
automentyzm i alfermentyzm. Leczono tym kablem, no. To co, wkładamy pizzę, musisz to podnieść, kiedyś na bok.
Śpiesz się, śpiesz się, bo to ciepłe jest jak chuj. Wkładuj. Kurwa.
Kurwa. Co ci kurwa poradzę, no tak to się kurwa pożywia.
A, piękno pizza będzie. Mm, mm, mm.
Ciebie się rozpierdala.
Kurwa mać. Ej, kurwa.
No kurwa.
Coś się uratuje.
Cześć. I czekamy piętnaście minut.
O.
Kurwa, jakieś niedobite.
Ło.
No i jak to wygląda?
No, trochę ładnie spieczone.
No.
Śliweczki się, te pomidory się ładnie upiekły. No, wygląda fajnie. To upiekła się.
Ciągnie się, kurde.
Na gumę.
Dobry temacik, nie powiem, że nie.
Zawsze jest. Nie słone, nie tego. Jezu,